Cześć, witajcie. Przedstawiam Wam dzisiaj kolejny motorek z Rometa. Najtańszy w klasie 125, model K125FI. Odświeżona wersja produkowanego od wielu lat K125, tym razem z układem wtryskowym. Koła pozostały bez zmian, z przodu 18, z tyłu 16 z grubym balonem. Został wymieniony silnik, nie jest już na popychaczach. W tej chwili wałek rozrządu znajduje się w głowicy. Dodatkowo silnik posiada wałek wyrównoważający, więc została wyeliminowana dość duża wada tych motocykli, a mianowicie wibracje duże. Przednia lampa halogenowa. Zastosowano obecnie kierunkowskazy LEDowe. Usunięto z błotników i ze zbiornika paliwa chromowe obwódki. Może na plus, może na minus, to już nie mnie oceniać. Nowy układ wydechowy. W tej chwili tłumik jest podobny jak w wielu bliźniaczych modelach, choćby w Sofcie, choćby w Divisionie i w niektórych Junakach. Co ciekawe, wprowadzono tutaj układ CBS-u całkowicie hydrauliczny. W tej chwili na tylnej tarczy mamy hamulec tarczowy. Z tyłu światła również całkowicie LEDowe, zarówno tylne stopu i pozycyjne, jak i kierunkowskazy. Motocykl lekki, a przez to zrywny i dość szybki. Na zegarach pojawił się wskaźnik paliwa. Brakowało go we wcześniejszych wersjach. I kontrolka układu silnika diagnostyczna. Jedno, co pozostało niezmienione, to dość archaiczne przełączniki znajdujące się na kierownicy.
My tutaj czasami klientom wymieniamy. Szczególnie przeszkadza to tym, którzy jeździli na innych motocyklach, innych skuterach i te są troszkę denerwujące. Kanapa duża, wygodna, spory bagażnik z możliwością przyczepienia kuferka. Kuferek tutaj za chwilę też będzie zainstalowany. Jak chcecie zobaczyć zdjęcia tego motocykla z kuferkiem, zapraszam na Instagrama. No i zobaczmy, czy odpali. Przekręcamy kluczyk. Słychać pompę paliwa i pięknie wystartował. Światła załączają się automatycznie. Proszę bardzo, jakie fajne kierunkowskazy. Z tyłu lampa też uruchamia się od razu. Bardzo ciekawie to wygląda. I brzmienie również według mojej ocenie się poprawiło w stosunku do wcześniejszych modeli. Tutaj jest hamulec hydrauliczny, pompa sterująca dwa obwody na tylne koło i również jeden tłoczek na kole przednim. Tak tutaj rozwiązano układ CBS-u. Układ wtrysku pięknie, równiutko pracuje. Sprawdzimy drugi kierunkowskaz, też działa. Przełączanie świateł, podnosimy tego cycka do góry. Kontrolka świeci. Klakson również działa. I pomimo tego, że jest to jeden z najtańszych modeli, nie, chyba najtańszy. Nie ma chyba tańszej 125 w Romecie w tej chwili. Bardzo przyjemny, fajny, wygodny motocykl. Bardzo miło się na nim jeździ. Dziękuję Wam, to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam.